No i słuchajcie, rozpakowałam już sobie. Zobaczcie, tu jest taka płyta. To jest, słuchajcie, płyta. Już Wam mówię, leśniczego Piątka już nic w życiu nie zdziwi. Ani jąkający się niedźwiedź brunatny, żądający miodu, ani całkiem zwyczajny kot, który nagle zaczyna mówić, ani to, że na herbatkę wpadają do niego skrzat i szczurek. Czyli słuchajcie, tutaj po prostu jest fajne słuchowisko. Pewnie jakaś przygoda tutaj będzie. Czyta, słuchajcie, Paweł Wakuła. Jest to absolwent malarstwa i pedagogiki artystycznej. Także no, myślę, że fajnie będzie tutaj ją posłuchać. To jest chyba audiobook z tego, co widzę, bo tutaj już widzę na dole jest informacja: książkę w wersji tradycyjnej, czyli w tej takiej papierowej, wydało wydawnictwo Literatura. Zobaczymy, co jest w środku. Otwieram to pierwszy raz, słuchajcie. Ojejku, jak pięknie. Zobaczcie. Ślicznie. No nic, będziemy dzisiaj słuchać. I to było, słuchajcie, właśnie w tej oto gazetce. To są Echa Leśne, kwartalnik dla miłośników lasu, czy tam przyjaciół lasu, z 2014 roku. Zobaczcie, tu jest numer 4 na 618. No to co? Zobaczymy coś w środku. Ale ta sowa to jest cudna, słuchajcie. Przepiękna. <gasps> O nie! Moje ukochane góry. Nie wytrzymam. No prześliczne zdjęcia. Jejku, ja no naprawdę mam takiego bzika na punkcie. Zobaczcie, na ratunek rysiom. No coś po prostu pięknego, zobaczcie. No i tutaj z tyłu jeszcze, z tyłu tego czasopisma są też wspominki takie z dawnych lat. To na przykład, słuchajcie, jest artykuł jest z 1929 roku z grudnia. Także no naprawdę rewelacja. Zobaczcie, tutaj macie jeszcze takie zdjęcie. Zobaczcie, Echa Leśne, archiwum. No coś pięknego po prostu. Tu jakieś, zobaczcie, przepisy są świetne. O, zobaczcie, tu jakieś zamki są, tu katedry, zobaczcie, pałace. No coś po prostu pięknego. Zobaczcie, można zbudować mieszkanko dla ptaszków. Zobaczcie. No po prostu coś pięknego. Zobaczcie. O to mi właśnie chodziło. Zobaczcie. Prześliczne. Nawet zobaczcie, są z drewna takie piękne tworzywa. Zobaczcie, robią zegarki, robią rowery z drewna. Dynamika promyka. To jest, widzę, taki kwartalnik zimowy typowo. Piękne przez rok. Pieniny. Pięknie. No coś ślicznego. O, zobaczcie.
Nawet, zobaczcie, jest orderem uśmiechu odznaczone. Brat Marian. Pięknie. Domki z dziurką. Zobaczcie, ile domków stworzono dla ptaszków. Ile ziaren. Spójrzcie. Kiedy zima zła. No, także tak to wygląda. O, wilk. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, odkładam na boczek. Teraz uwaga, w tym egzemplarzu Echa Leśne z 2015 roku, numer 3, 621, magazyn Przyjaciół Lasu. <clears throat> Mamy jesień bodajże. Zobaczcie, jakie piękne. Widzicie? Nawet macie całą anatomię przedstawioną ptaszków. Coś pięknego. Czekajcie, ja przestawię sobie statyw, będzie mi po prostu o tak łatwiej. O, zobaczcie. Wiewióreczki. I wtedy można, słuchajcie, pięknie pokazać dzieciaczkom na przykład jakieś piękne zdjęcia, przeczytać ciekawy artykuł. No naprawdę można z wielu, wielu źródeł korzystać. Nawet też dla własnej takiej wiedzy. To jest akurat ten numer. No i zobaczcie, w tym numerze była ta płyta. Drewno, ekosurowiec, lasy państwowe. Wydaje mi się, że tu będzie krótki jakiś filmik związany z tym, jak na przykład mogą powstać zegarki właśnie te drewniane albo właśnie rowery. Ja ze swego czasu kiedyś widziałam chyba na YouTubie albo na Instagramie, po prostu pan wykonał z drewna auto i tym autem normalnie się poruszał. No po prostu rewelacja. Tu natomiast jest to taki chyba podwójny numer. Zobaczcie, tu są Echa Leśne z 2019 roku, to jest numer drugi, 636. No i tutaj zobaczcie, są niby takie dwa połączone ze sobą numery i tu są, zobaczcie, wydanie specjalne. Muszę wyostrzyć. Wyostrzy się, czy się nie wyostrzy? Muszę zobaczyć. O, wydanie specjalne. Pismo ukazuje się od 1924 roku. Zmniejszę sobie. Zobaczymy, co jest w środku. <gasps> Wow! Wydanie specjalne. Zobaczcie, o żubrach. No temat na biologię, na przyrodę, na historię. No rewelacja, słuchajcie. Patrzcie. To chyba jakieś oswojone były żubry.
Można wiele ciekawych rzeczy tutaj się dowiedzieć. No, coś pięknego. Wow, zobaczcie na tą mapę. Coś pięknego. Puszcza Białowieska, Warszawa. W Warszawie nawet były, słuchajcie. No coś pięknego. No, także tak to pięknie się przedstawia.